Beczek już jest przygotowany. Teraz dawaj rozpryski. Znaczy splasha.
Ja tam.
Splasha, dawaj splasha.
Daj
Ale potem splasha gramy? Leon? Znaczy Nubeczek? Leon Nubeczek.
Raz.
No. Widziałem, jak skaczesz. O kurde. Ej, widzę cię! Dostał? O kurde! Ty, ale ty mnie dojechałeś. Ja też spadam.
Szybko, szybko. I zaraz rzucam ci bombę.
Dostał 10 HP.
Rzucam ci bombę. Kurde.
I co, dorzuciłeś? Co, what the fuck? Dobra, ja jestem kurde Fortniterem, bo gram w Fortnite'a, jak zwykle. Oh my god, ja wiem, gdzie ty jesteś. Dostał? Dostał. Dobra, dobra. Katana? Katana! Katana? Dlaczego ja zrobiłem katanę? Co ty odpierniczyłeś? Co ty <laughs> zrobiłeś? Proszę. Teraz będę mówił na proszę. Co ty zrobiłeś? Dobra, wygramy ponownie przetasowanie? Nie. Dobra, to dawaj kolejną rundę, chodź!
A może eliminacja?
Jakie eliminacje?
Jest taka sznurówka biała.
Sznurówka biała?
No, tak, sznurowadło takie białe.
Sznurowadło. Co? Gdzie jesteś? Nubeczek? Nubek. Nubek. Nubek.
No ale zobacz, Nie leży.
Nubek. Gdzie?
Ja nie
Nie ma?
Ty jesteś nubek, nubek. Nubek.
Ja dajesz.
Nubek.
Nubek,
No, Nubek, chodź. Możesz tu nikt nie dołączy.
nubek,
No ale Nubek, tu nikt nie dołączy. Ule, no Nubek. To jest 1v1 v1 v1.
Albo nie, to nie to.
Pa, widzowie.